Dobra, dalej naprzód.
Gdzieś w tyle jesteś.
A jeszcze chwila i będę na przodzie, bo zaraz w coś uderzysz, jak znam życie.
No już, znaczy żyję, ale...
Było blisko.
Jestem laga, ała. Spadek FPS przez chwilę, ale już jest w porządku.
Je, ale ważne, że zniszczyłem billboard. <laughs> Mucha jest pierwszy na miejscu spotkania.
No, się Fontanny. No jakie gówno, no serio, utknąłem przez to zasrane gówno, dobra. Je. Byłem pierwszy. Ledwo.
Ej, to jest nie fair. Ja nawet nie jestem w tym, w wyścigu.
<laughs> Wszyscy tak. Ja zawsze mam tak.
Tak, tylko że ja byłem poza mapą, chłopie.
Teraz chodź,
Ale dobra, za chwilę cię wyprzedzę.
No to co?
Chwila, moment.
Zaraz!
Co się stało? Czemu?
Co czemu?
Zrobiłem 360. Nie wiem dlaczego, w miejscu, tak po prostu. Driftowałem sobie nagle 360. Bo złapał prędkość. O shit. No i pięknie. Barierki znów atakują.
Zobaczysz później, co tu trzeba zrobić. Oh shit. Tam jest trudno dopiero. Nie, to są chyba jakieś jaja. Przecież ominąłem ten kamień.
<laughs> Przecież ominąłem ten kamień. Co to ma znaczyć? O, już myślałem, że to mucha, a to nie mucha.
Pierdzielaj do skróty.
<gasps> Co się stało?
Ale skróty.
Pod prąd. Bo szyba.
Jebać pies.
No nie, taki piękny drift by wyszedł. No nie! No jedź prosto, a nie się bawisz jak kapucinek.
Jak gówno w przeręblu.
Czemu gówno w przerębli się bawi?
<laughs> A czemu nie? Zabronisz mu?
No nie wiem.
No właśnie.
Zabroniłbym, ale no co? Zimna woda, można się zarazić.
Ale nie twoje gówno, więc <laughs> co się przejmujesz?
Tak. Gówno się nie tyka, gówno śmierdzi.
W kupie siła, kupy nikt nie ruszy. Aha, to trzeba było pod prąd jechać, dobra, jebać. Tak już meta jest.
Shit. Prawie dogoniłem muchę. No dosłownie centymetry.
Jakie prawie, jakie centymetry? Co ty bredzisz? O, co mi wyrwał?
<laughs> Masz za swoje.
O, jeszcze mnie wywaliłeś poza ten. Kiedyś oddam. O, dostałem achievement, kiedyś oddam. <laughs> Dobre to.
<laughs>
<laughs>
No.
O, rozwala mnie ta gra.
<laughs> Te piękne achievementy i w ogóle. Dobra, co teraz? To już koniec? Nie, jeszcze.
Jedź na miejsce spotkania, no kurna. Ślepy jesteś czy co?
Nie, bo mi się załącza to potem.
Coś to jedź za mną. Co, jedziesz potem? No dobra, jak wolisz.
No niedawno się kąpałem, co?
Musisz się umyć.
Jakie pretensje tu?
A mnie głowa swędzi.
No to umyj włosy!
Goń się. Bo mi nie chce jechać, no jedź.
Nie będzie, kurde, zapuszczał wszom miejsce do spania.
Oh shit.
No fuck, zapatrzyłem się i o.
Jo. Ja mam nitro wtryskowe, więc...
I muszę mu rozjechać ten samochód. Ja też, bo wtryskowe jest najlepsze. Bo wszystko, co wtryskasz, jest najlepsze.
Ale to jest takie ciągłe, że wiesz, że tylko jakiś raz musi samo zużywać.
No. No bo spalane jest takie, że trzeba ten, tak jakby trzymać cały czas, żeby leci ten, przyspieszać.
Dostawczy.
Kurde, ten samochód się już sypie.
Ty drift. <laughs> To się napraw go. Ty drift trzeba zrobić.
Nie drift. Skok.
Ała.
Nie no, żartuję. Drift.
No ale czemu ja jadę dalej na pewno?
Fuck. No kurde, tak mi wcześniej tak fajnie to szło.
Użyj nitra.
I wsteczny.
O ty śmieciu.
Czemu jedziesz dalej?
Masz za swoje. Jakie ładne drifty mi to wychodzą, lol. Ale to już nie poza tą strefą. Dzięki. No shit! O! Żyję.
Nie naliczam mi, dopóki nie jesteś tutaj przeze mną.
No to dobrze.
To przy okazji się rozpędzę.
Zbugowałem grę, bo też mnie nie najedzie.
No nie, bo musimy we dwóch jechać po jednym tym.
Serio?
Tak.
No to chodź tu do mnie.
No, jedź!
No co ja niby robię?
Mucha jest liderem klasyfikacji. Dobra, brrr, stój gro. Nie, tam myśli, że mnie skasuje, nie masz szans.
Musiałbym od tyłu albo od boku.
Ja muszę sam się skasować za chwilę. Co, jeszcze jedno spotkanie? No nie.
No. I mogę sprawdzić samochód. Dawaj, chodź tu.
No czekaj, bo ciężko mi jechać z jednym normalnym kołem.
<laughs> Ty mogłeś go naprawić, co?
Nie no, nie jedno normalne, mam jedną felgę zwaloną.
O tą z felgami.
A co tam będę?
Nie może być aż tak źle.
No kurde, nawet skręcać już nie mogę. <laughs> Jadę, obijam się o barierkę.
Ty dobry masz samochód. O, drzewo! O, dzięki!
No zrespił mi się przed ryjem. No nie!
No, dostawczak. <laughs>
Love this stuff.
Zrespiłem. O, shit.
No shit!
Osobówka. Zrespiłem mu się wszystko.
Nigga help me. Jak mnie wkurwiają te fotoradary czasami. Błysknieć po oczach nie wiadomo po kią cholerę. Dostawczak minięty.
Czegoś się zaciąłem znaczy. Minięty. No jak długo.
Ze zniszczonym kołem dogoniłem muchę. No nie! I barierka. <gasps> Naprawa!
No bo przecież
Nareszcie! Jest!
musiałem sobie ten...
Dziękuję bardzo, naprawiłem samochód.
Walnąłem się. Teraz mnie nie dogonisz. Może w coś walnę.
Tak, teraz mam normalny samochód, to już mogę cię gonić.
No shit, takie lagi. O! Zrobiłem kratkę, nie wiem.
To zmniejsz te ustawienia! Frajer.
Za mocno skręciłem.
<laughs> No nie! Ciężarówka chciała mnie zniszczyć. Wypad!
No! No co za pała?
<laughs>
<laughs> <laughs>
Shit, minąłem zakręt.
Nie mogę. No nie mogę. Mam szansę.
Uja. Ha!
I see you, bro.
<laughs>
Kurde, to nie da się ciebie skasować, no jakim cudem? No to
Fuck, za wcześnie.
za wcześnie.
<laughs> Skręciłem za wcześnie.
Za późno.
Za wcześnie! No i Mucha na pierwszym na miejscu spotkania.
Idę się naprawić, czekaj.
Au, ja już się naprawiłem.
Tak.
No.
Jakim cudem? A co tu mam zrobić?
A wiesz, skraksowałem się i po prostu... Nie wiem, drift?
No! No zniszczyłeś mi, kurde, oponę!
<laughs> To nie ja.
Ty gnoju, czekaj.
Nie dotknąłem cię.
Idę się naprawić. Nie, wcale.
Ej, co mamy tu robić? Ścigaj się na dach i utrzymaj się tam przez 60 sekund. Ale jak mam tam wleźć na ten dach? No fuck! Serio?
Jest. Nareszcie.
Ja szukam wjazdu, a ten mi tutaj kurde...
Musiałem się zemścić. Za te wszystkie bóle, za te jęki.
Osobówko, bo się pogniewamy.
I szukam wjazdu.
Mucha, jak się wjeżdża na ten dach?
Ja bym sobie skoczył chętnie, czekaj, poszukam jakiegoś skoku.
No, myślisz, że nie szukałem skoczni?
A to chyba nie tu.
Jak tam wleźć?
O, mam skok.
Czas się skończy i nam nie zaliczy. Mam pomysł. Odpowiedź znajdziesz, gdy jesteś daleko. Nie, ni chuja. Nic tu nie ma.
Ale mi strzałka pokazuje, że tam jest.
No, że tam jest, to nie znaczy, że tam też jest wjazd.
A tam jest wejście.
Sprawdzałem, tam nie ma żadnych wejść właśnie. Co, wysiądziesz z samochodu i wejdziesz?
No, bo dostałem przez 6 sekund. Dobra.
Mamy wleźć na ten cholerny dach, ale jak?
A, no przecież mi strzałka pokazuje. Jestem debilem.
Gdzie ci strzałka pokazuje?
Wyjdź poza mapę i masz strzałkę. Jak tam dojechać?
No tu musisz wjechać.
No, nie mam żadnej strzałki.
Poza strefę wyjedź.
Aha.
I tu, i teraz muszę tutaj się rozpędzić. No shit, zleciałem, no ja pierdolę.
To ja będę tam pierwszy i nabiję sobie najwięcej punktów.
Bo ci pokazałem, gdzie to jest. 0 punktów, lol.
Bry, stój, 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 stój! No i poleciał. <laughs> Miałem się zatrzymać.
Stój, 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 stój.
Przeleciałem.
Stój, stój.
Chevroleta odblokowałem, wiesz?
Coś brr. Brr, no i poleciał. Chyba Chevroleta.
Nie wiem, wyskoczyło mi dopiero. <laughs> Przeskoczyłem dach.
Tu, kuś.
Przefrunąłem.
Ja, ej.
Dosłownie na drugi poleciałem.
Ja nie. Ja na drugi nie wleciałem, bo miałem za małą prędkość.
Spadłeś?
Ale... No, ale spadłem, bo skoczyłem poza tą wyskoczyć.
Spadłeś, powstań, Powerade.
<laughs> Stój, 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 brr. Ale za daleko się rozpędzasz, chłopie. Wiesz, za dużą prędkość znowu.
Bry, stój, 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 stój! No i poszedł!
No kurna, za mała prędkość.
Pofrunął.
No i miałem klaksę. Fuck. No jak ja mam tam wleźć?
Prędzej się ten czas skończy, niż my tam wjedziemy.
Oh shit, nie klaksę mam. <laughs> Super, utknąłem na dachu. Zespił mnie na dachu i...
Bry, stój, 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 dobra.
No jakim, który na dachu jestem? Lol, ja jestem poza mapą, na dachu gdzieś, gdzie nie można wejść.
Bry, stój, dobra, stój, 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 stój! No frunie, jak nie wiem. Przelatuję cały czas, albo spadnę, albo przelecę na inny dach.
Ja to mam pomysł, czekaj.
To już był najmniejszy rozbieg, jaki mogłem zrobić.
Jakie na miejscu? Nie.
Co, mam spod samej wyskoczni lecieć?
<laughs> Nie. Kurna, nie trafiłem. No za mało prędkość, to trzeba jakoś.
Jeb. <laughs>
120. To jest 120, czy ileś, czekaj, mam pomysł.
Ej, co ja Gdzie ja jestem? W jakimś dachu.
Na jakiś dachu, gdzie gra nie pozwala wejść. Takie cheaty.
Pozwala.
Nie, to nie ma wejścia, to nie ma wejścia.
Jest. Skocznia.
Teraz odpalę nitro.
Próbowałem z nitrem, to mnie wyrzuciło za dach.
Stój, stój! No i tupa. Skoczyłem. No to czekaj, spróbuję z nitrem, ale trochę bliżej. No czas się skończy. Kto to wymyślił?
Bry, stój, stój. O, jest! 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 Jest!
Łe! Nie!
Wisiałem na krawędzi! <laughs> I mi zaliczyło. Ej, no znowu ten dach.
<laughs> 2 sekundy tam stał. Gdzie tam nie da wskoczyć?
Da się wszystko. Chłopie, mi się udało, ja już wiem, jak skoczyć. Tylko muszę troszeczkę większą prędkość mieć. Bry, stój, dobra, brr, brr, dobra, stój, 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 stój. No i poszedł. Ale no, milimetry i bym był wygrany.
<laughs> Masz 2 sekundy na ten dach. A więc 3.
Nie zaliczy <laughs> nikomu.
Ile trzeba było mieć?
W ile czasu to trzeba zrobić? W 10 minut?
No, chyba tak. Ten co robi.
No shit. No prawie. No i czemu ten dach? Co on ma takiego wspólnego z tą grą?
Rozpędzam się. Bang! Zrobiłem to! Dziwko, bang!
Wskoczyłeś?
Bang! I co? I co? I co? Bijesz się? Bo ty masz? Trzeba tam blisko, ty wyskoczyć trzeba blisko i ten.
To się zrzuca.
Nie, co ty robisz? Czas się kończy. No!
<laughs>
Trzeba blisko wyskoczni. No ale byłem pierwszy. O. No jakiś dach. No coś ty zrobił.
Nie udało się.
Czemu jestem drugi?
Ukończono na pozycji pierwszej, bo 50 punktów więcej miałem. <laughs> Za zniszczenie ciebie.
Jak?
<laughs> O, pięknie.
Mam 9. poziom już.
Ja mam 15. Dalej.
Dobra, i to sobie jakiś ten samochód wziąć.
No właśnie, wypróbuję to nowe cudo, co dostałem. Plus modyfikację opon.
O, Areo.
Terenowe? Nie, nie chcę terenowych.
A ja sobie wezmę Areo. Nadwozie i ten.
Co ja za samochód dostałem? Czekajcie.
I... O, ja zostałem Mitsubishi.
Ale chujowe. Ale ma sterowność zarąbistą i wagę ma niską. Patrz.
Ford? Nie. Jaguar? Nie.
No Mitsubishi!
Land Rover? Nie. Lexus? Nie.
Zobacz, jak to fajnie wygląda.
Mercedes? Nie.
Patrz na to Mitsubishi.
Mitsubishi? Nie.
Zobacz.
No, czekaj, stój! A to ja mam to Mitsubishi.
A odblokowywałeś chociaż trochę? A takim bym chciał mieć w prawdziwym życiu.
Nie jeździłem nim, bo mi się nie podoba.
Chciał mieć w takim prawdziwym życiu. Fajnie wygląda. No. Tylko że szkoda, że ma małą wagę i ten, ciężko tutaj ten, kogoś rozwalić.